Bracia i siostry, w miniony poniedziałek można było przeczytać informację, że od kwietnia do dwudziestego piątego lipca w Polsce utonęło dwieście osób. Minioną sobotę i niedzielę dziesięć. Pewnie jutro będą nowe informacje i ta smutna statystyka powiększy się. Jaka przyczyna tych nieszczęść? Najczęściej alkohol, brak wyobraźni, brawura. Krótko mówiąc, głupota. Przed tygodniem z racji świętego Krzysztofa święciłem pojazdy, samochody, motocykle, rowery i zaznaczałem, ten, kto prosi o poświęcenie, jeszcze bardziej zobowiązuje się do przestrzegania przepisów drogowych, bo przyczyną wielu wypadków brawura, brak wyobraźni, alkohol. Jednym słowem, głupota ludzka. Kiedyś spotkałem kobietę, która mówiła mi, że ma wielki żal do Pana Boga, bo jej siostra zginęła w wypadku samochodowym. Co się okazało? Prowadziła samochód pod wpływem alkoholu. I winien Pan Bóg, tak? Winien Pan Bóg. Głupota jest grzechem. Często prowadzi do poważnego naruszenia piątego przykazania: nie zabijaj. Nie zabijaj innych, nie zabijaj siebie. Ale nie tylko dotyczy to naruszenia piątego przykazania. Głupotę można spotkać w wielu innych zachowaniach ludzkich, które nieraz swoimi skutkami sięgają całego życia. I można spotkać głupotę w ogóle w odniesieniu do Pana Boga. W Psalmie czternastym są słowa: mówi głupi w sercu swoim, nie ma Boga. Odrzucenie Boga, odrzucenie wiary jest głupotą, grzechem głupoty.
Chrystus w dzisiejszej Ewangelii mówi o głupocie, której konsekwencją jest coś gorszego niż utrata życia doczesnego, bo utrata życia wiecznego, to znaczy wieczne potępienie. Przypowieści o człowieku, który się gwałtownie wzbogacił i który był przekonany, że ma zgromadzone dobra na długie lata, Bóg mówi do niego: głupcze, głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Samo bogactwo nie jest złem i grzechem. Są wśród świętych Kościoła tacy, którzy byli bardzo bogaci. Nie tylko ubodzy, jak święty Franciszek z Asyżu. Na przykład w szesnastym wieku święty Franciszek Borgiasz, jeden z bliskich współpracowników świętego Ignacego z Loyoli, założyciela jezuitów. Urodzony książę, miał olbrzymi majątek. Cały ten majątek oddał na dzieła ewangelizacyjne. To za jego pieniądze zbudowano w Rzymie Uniwersytet Gregoriański, który do dzisiaj działa. Albo w siedemnastym wieku francuski ksiądz święty Wincenty a Paulo. Możni Francji mieli do niego wielkie zaufanie i powierzali mu olbrzymie kwoty pieniędzy, a on wszystkie te pieniądze przeznaczał na różne dobre dzieła, przede wszystkim na pomoc najbiedniejszym, chorym sierotom, starszym, opuszczonym. Założył zgromadzenie sióstr miłosierdzia, sióstr szarytek. Natomiast grzechem jest chciwość. Brak nasycenia w środkach materialnych i postawienie ich jako cel. I dzisiaj wielu ludzi ulega chciwości. Myślą, że życie szczęśliwe polega na ciągłej zabawie, tak jak w tej przypowieści. Masz wielkie dobra na długie lata, jedz, pij, używaj, baw się wesoło. A Bóg na to mówi: głupcze. W naszym organizmie są pewne odczucia, które przez biologię wpisane pozwalają zachować życie i zdrowie. Na przykład odczucie głodu, łaknienie.
Przypomina o tym, że trzeba się najeść, bo jak się nie najesz, zesłabniesz, a możesz nawet umrzeć. Wiemy, że jedną z groźnych współczesnych chorób cywilizacyjnych jest anoreksja, czyli wstręt do jedzenia, co się niestety może skończyć śmiercią. I na odwrót, jest też w organizmie człowieka uczucie sytości. To jest sygnał, nie jedz więcej. Nie jedz więcej. Bo jak zjesz więcej, będziesz chory z przejedzenia, a jeśli będziesz się przejadał, to w ogóle zrujnujesz swoje zdrowie. I w odniesieniu do pokusy chciwości i zarazem głupoty takiego mechanizmu w nas nie ma. Trzeba w sobie taki mechanizm ostrzegający, hamujący wypracowywać. W jaki sposób? Jak się zabezpieczyć, by nie ulec chciwości i głupocie? Pierwsze to ciągle sobie uświadamiać na nowo, co jest celem mojego życia. Mogę jechać na wakacje, mogę się zabawić, mogę mieć lepsze mieszkanie, mogę mieć lepszy samochód, ale to nie może być celem. Celem dla chrześcijanina, celem życia jest zbawienie wieczne. I to nam też święty Paweł mówi w drugim dzisiejszym czytaniu. Jeśli razem z Chrystusem powstaliście z martwych, szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, zasiadając po prawicy Boga. Dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Dążcie ku zbawieniu. A drugie, przeciwieństwem głupoty i wynikającej z niej chciwości jest mądrość. W mądrości nie chodzi o wysokie wykształcenie i nieprzeciętną wiedzę. Oczywiście dobrze mieć wykształcenie i dobrze swoją wiedzę ciągle poszerzać. Ale mądrość Boża to coś jeszcze innego i coś większego. W Piśmie Świętym opisana jest historia króla Salomona.
syna króla Dawida. Żył mniej więcej przed tysiąc lat przed narodzeniem Chrystusa. Jako młody człowiek został po swoim ojcu królem. I wtedy Pan Bóg przemówił do Salomona i powiedział mu: o co mnie poprosisz, to ja dla ciebie spełnię. A Salomon poprosił Boga o mądrość. Stąd zresztą jest przysłowie Salomonowe rozstrzygnięcie, czyli bardzo mądre rozstrzygnięcie. I można powiedzieć, że Pan Bóg się wzruszył taką prośbą i powiedział do Salomona: ponieważ poprosiłeś o to, a nie poprosiłeś dla siebie o długie życie, ani też o bogactwa, i nie prosiłeś o zgubę twoich nieprzyjaciół, ale prosiłeś o mądrość, oto spełniam twoje pragnienie i daję ci serce mądre i pojętne, takie, że podobnego tobie przed tobą nie było i po tobie nie będzie. I choć nie prosiłeś, daję ci ponadto bogactwo, sławę, takiż i zwycięstwo nad nieprzyjaciółmi. Najmilsi, wszyscy z wyjątkiem małych dzieci jesteśmy bierzmowani. Jednym z siedmiu darów Ducha Świętego, który otrzymujemy w sakramencie bierzmowania, jest dar mądrości. Rozwijajmy w sobie ten dar. Módlmy się, by ten dar w nas rósł, byśmy nie ulegli głupocie, byśmy byli zbawieni. Amen.